Yesterday and tomorrow now feels sad and strange. I was here every day, but then you just walked away, silent and gray.
Godzina 8:30. Właściwie dzisiejszy dzień zacząłem już od 6, ponieważ musiałem dojechać z Kudowy Zdrój pod granicę czeską. Droga była bardzo śliska, więc jechałem bardzo ostrożnie, a nie mogłem przekroczyć granicy, więc musiałem jechać naokoło. Zostawiłem samochód przy granicy i idę zielonym szlakiem do Skalnego Miasta. Przekraczanie granicy szlakami turystycznymi nie jest zabronione, więc z tego korzystam. Fakt faktem, że muszę dojść około 10 km. Oby tylko śnieg nie był za wysoki. Słoneczko lekko wychodzi, więc nastrój jest dobry. Zasuwam. Trasa jednak nie jest lekka, ale nikt nie mówił, że będzie łatwo. Ale był na taki fragment przez moment, gdzie miałem śnieg prawie do pasa.
No, wygląda na to, że wyszedłem już z tego śniegu. Idę taką ścieżką połączoną z drogą, no ale komfort spacerowania jest zupełnie inny. Straciłem trochę więcej czasu niż zaplanowałem na tamtym odcinku, ale do Skalnego Miasta zostało mi około 4 km, więc myślę, że godzinka już będę. Zastanawiam się, dlaczego taki rudawy kolor tutaj na tych drzewach. Czym to jest spowodowane? Bardzo mi tutaj przypadły do gustu domki w tej okolicy, takie charakterystyczne, związane z Sudetami. Często są starsze nawet niż 100 lat. To jest taki przykład jednego z nich. Tutaj mamy z jednej strony, gdzie jest fasada niezrobiona, a z drugiej strony już jest ładnie zrobione. Często napisy w tych domkach są w języku niemieckim, co świadczy o tym, że tereny te właściwie zamieszkiwali przez lata zarówno Czesi, Polacy, jak i Niemcy. Trasa do Skalnego Miasta zajęła mi jednak 3,5 godziny, a nie 3 jak pierwotnie planowałem, ale jest to zrozumiałe, ponieważ pierwszy odcinek był bardzo ciężki. Myślę, że powrót już będę bardziej, jednak wybiorę drogę samochodową. Poboczem będę szedł, samochody i tak rzadko jeżdżą. A na razie zostało mi delektowanie się pięknymi widokami w Skalnym Mieście. Brama, chyba najbardziej charakterystyczne miejsce w Skalnym Mieście. Powstała ona w XVII czy XVIII wieku przez barona, ówczesnego właściciela tej ziemi, gdzie po prostu pobierał opłaty za wejście do Skalnego Miasta.
Miejsce to dosyć długo było nieznane, może nie to nieznane, ale nie było tak eksploatowane. Przede wszystkim, kiedy były jakieś wojny, a na tym terenie dosyć dużo było wojen, miejscowa ludność chowała się tutaj w tych górach, w tych skałach. Dopiero w XVII-XVIII wieku turystyka zaczęła się rozwijać. Na rozwój turystyki w tym miejscu miał wpływ pożar w XVIII wieku, który spowodował to, że ścieżki po prostu zostały odblokowane z drzew i dzięki temu mogli tutaj przychodzić turyści. Kręcono tutaj także kadry do filmu Opowieści z Narnii, tej pierwszej części. Prawie mi palce od dłoni odmarzły, ponieważ ciągle zdejmuję rękawiczkę, żeby zrobić zdjęcie, ale nie sposób się powstrzymać przed takimi pięknymi widokami i wszystko chciałoby się to utrwalić. No jest baśniowo.
Jedna z tych skał to starosta, a druga starostina. Ale które to nie wiem. Szerokość tylko 50 cm. No dobra, trzeba będzie tą szczeliną mysią norą przejść. Zobaczymy, czy porównywalne z błędnymi skałami. Myślę, że nie jest tak źle. W błędnych skałach było jednak wężej i trzeba było też czasami zejść do parteru. Tu jest wąsko, ale spokojnie, leciutko tylko plecaczek ociera o skałę. Zaledwie godzinę drogi od skalnego miasta znajduje się kolejne Teplickie Skały, które jest podobno nie mniej piękne. No ja niestety z braku czasu już nie zdążę tego dzisiaj zrobić. Będę musiał wracać, ale na pewno tutaj wrócę, bo będę chciał zobaczyć skalne miasto w letniej czy chociażby w jesiennej odsłonie. Warto, bo nie jest to daleko od granicy, zaledwie 100 km od Wrocławia. Jeśli ktoś zapyta mnie, czy warto było iść te 10 km tutaj przez te śniegi, czasami po kolana, czasami jeszcze wyżej, męczyć się 3,5 godziny, żeby to zobaczyć tutaj, warto, naprawdę. I polecam.